Cześć, ja jestem Lukk i dzisiaj pokażę Wam głośnik Bluetooth Tronsmart Element T sześć. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Głośnik przychodzi naprawdę dobrze zabezpieczony na czas transportu. Na przodzie pudełka widzimy informacje takie jak czas pracy na baterii wynoszący piętnaście godzin, moc głośnika wynosząca dwadzieścia pięć watów oraz widzimy informację, że dźwięk wydobywający się z tego głośnika jest w trzystu sześćdziesięciu stopniach, czyli wydobywa się z każdej strony. Z tyłu pudełka widzimy te same informacje co z przodu, wzbogacone o to, że bateria w tym głośniku wynosi pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin, zastosowana technologia D S P zapewnia bogatsze wrażenie dźwiękowe oraz że sterowanie dotykowe sprawia, że jest prosty i łatwy w użyciu. Otwórzmy je. Pudełko zamykane jest na magnes ukryty na brzegu pudełka. Po otwarciu widzimy malutką karteczkę z danymi o producencie. Później pokazuje nam się głośnik w folii, jednak odłóżmy go na bok, nim zajmiemy się później. Z prawej strony mamy prostokątne pudełeczko, w którym znajduje się kabel micro U S B, kabel A U X trzy i pół milimetra oraz instrukcja. Weźmy teraz głośnik. Na pierwszy rzut oka wydaje się bardzo dobrze wykonany. Jest dość ciężki, waży niecałe pięćset pięćdziesiąt gram, co jak na głośnik mobilny jest dość dużo. Wejście A U X oraz micro U S B zostało zabezpieczone gumową osłonką. Z boku widzimy panel do sterowania głośnikiem oraz pokrętło do zmiany głośności. Jest to ciekawe rozwiązanie, które bardzo mi się podoba. Po drugiej stronie widzimy membranę pasywną z logiem firmy. Recenzja. Używałem tego głośnika przez kilka dni. Czas pracy wynoszący piętnaście godzin podany przez producenta jest jak najbardziej realny do uzyskania. Zasięg głośnika Raz, dwa, trzy, czternaście, sto piętnaście, sto szesnaście, sto siedemnaście, sto osiemnaście. Jeśli chodzi o dźwięk, to moim zdaniem jest dobrze. Na maksymalnej głośności nie ma żadnego spadku jakości dźwięku, bas jest podbity trochę za bardzo. Dźwięk trzysta sześćdziesiąt w pomieszczeniu sprawdza się naprawdę świetnie, lecz na otwartej przestrzeni radzi sobie trochę gorzej. Ogólna ocena tego głośnika to osiem na dziesięć. Plusy: cena, czas pracy na baterii, zasięg, jakość dźwięku. Minusy: brak uchwytu lub sznurka do łatwiejszego przenoszenia głośnika, brak wodoodporności. To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!